Przewielebni księża, nie tylko z diecezji naszej bydgoskiej, ale goście, drodzy alumni naszej diecezji, na czele z księdzem prefektem, księdzem Pawłem Białczykiem, czcigodne osoby życia konsekrowanego, kochani siostry i bracia, cała wspólnota. Pozdrawiam jeszcze raz w naszej wspólnocie rodziców i rodzeństwo i najbliższych z rodziny kandydata do diakonatu, naszego alumna Dominika. Wszystkich Was, siostry i bracia, zapraszam do wyrażenia wielkiej radości, bo dzisiaj nasza diecezja bardzo się raduje, bo będzie uświęcony jeden diakon. Cieszymy się z każdego alumna, dzisiaj też z nowego diakona, który będzie służył w naszej diecezji i rzeczywiście będzie dawał świadectwo drogi powołania. Będzie potwierdzał, że został powołany i na ten głos powołania odpowiedział. Tak można mówić o powołaniu. Zawsze są te dwa głosy. Głos, który woła i głos, który ma odpowiedzieć. I modlimy się, żeby dzisiaj potwierdził Dominik tę drogę powołania, to na ten głos odpowiedział. Wierz w to, co będziesz czytać, nauczaj tego, w co uwierzysz i pełnij to, czego będziesz nauczać. Dominiku, wręczę Tobie za chwilę Księgę Ewangelii, ale masz przyjąć nie samą księgę, ale Ewangelię. I można powiedzieć, że jest to wielka różnica. Dla oka może nie. Przyjęcie Księgi Ewangelii jest łatwe. Wymaga tylko tego, by podejść, przeczytać, powiedzieć oto Słowo Pańskie, pocałować, odłożyć, czasem też po niej wygłosić homilię. To wszystko jest łatwe. Ale ty dzisiaj masz przyjąć Ewangelię, dobrą nowinę, żywe słowo. Stać się masz głosicielem Ewangelii. Owszem, wiesz przecież, w co będziesz czytać. Masz wierzyć właśnie. I to jest takie hasło dzisiaj, wezwanie znowu, jakby można powiedzieć nawet nakaz. Wierz, w co będziesz czytać. Owszem, nauczaj tego, w co uwierzysz, ale i to jest najważniejsze. Możliwe tylko wtedy, gdy przyjmujesz Ewangelię, a nie jedynie Księgę Ewangelii. Pełnij to, czego będziesz nauczać. Czyli potwierdzaj swoją postawą, potwierdzaj swoim życiem Ewangelię.
Gdy więc za chwilę pozwolisz, by opasała cię stuła, pozwól też, by opasała cię Ewangelia, żywe Słowo Boże, dobra nowina, by jak Piotra inny cię opasał i każdego dnia prowadził dokąd być może sam nie zawsze chciałbyś pójść. Może będziesz musiał pójść do człowieka, który będzie cię wyzywał, będzie ci złorzeczył. Może będziesz musiał pójść do człowieka, który potrzebuje pomocy materialnej. Będziesz może musiał pójść do biedaka, który nie wie, co w życiu ma zrobić, bo biedny jest duchowo. Do człowieka zagubionego, który może ci powiedzieć, że ma dosyć życia. I to można by było jeszcze wymieniać. I może tam tak zwykłego ludzkiego duchu nie będzie chciał pójść. Ale właśnie, masz się dać dzisiaj opasać temu, który cię tam poprowadzi. O to się modlimy, byś był jemu posłusznym. Bo diakon staje przy krzyżu Chrystusa, aby dawać świadectwo swojej wiary. Młody sługa Chrystusa ma prowadzić ludzi do nieba, do wartości, które nie przemijają. Ma to odbywać się nie przez slogany, ale właśnie przez świadectwo życia, życia Ewangelią. Kandydat do święceń diakonatu, przedstawiony wspólnocie Kościoła, co przed chwilą żeśmy zauważyli, odpowiedział: jestem. Jestem. Jest to forma odpowiedzi na Boże powołanie i wyrażenie gotowości do pójścia tam, gdzie posyła Chrystus, aby nieść posłanie nadziei. Przyjmujesz święcenie diakonatu właśnie w roku jubileuszowym. Będzie łatwo ci zapamiętać, kiedy to się odbyło. Bo przeżywamy ten rok przecież pod hasłem, który dał nam świętej pamięci papież Franciszek. Pielgrzymi nadziei. I dlatego dzisiaj jesteś posłany jako diakon, który jest gotowy nieść nadzieję. Co prawda obok nas jest wiele dobra i piękna. Jest też twoje piękno młodzieńczego, diakońskiego serca, które włączy się w rozsiewanie nadziei w świecie, ale przecież trzeba będzie to przesłanie odważnie nieść. I dlatego tak ważne jest jestem, czyli jesteś gotowy, jesteś wyposażony w wiarę, jesteś wyposażony w ten kerygmat, który przyjąłeś i masz odważnie go głosić. Nic wielkiego nie musisz robić, ale właśnie przez to jestem powiedzieć o Jezusie.
Dlaczego dzisiaj tak łatwo o poczucie beznadziei, żeby pokazać przeciwwagę? Dlaczego tak mało zaufania? No właśnie, może dlatego, że brakuje Bożej obecności. Bo może dlatego, że żyjemy z dala od siebie, gdzieś samotni na peryferiach świata, uznając, że sobie sami ze wszystkim poradzimy. Bo jest wielu też takich, którzy spisują wszystko na straty. Wieczni pesymiści, którzy nie potrafią dostrzec kolorów życia, którzy swój wzrok zamiast ku niebu kierują ciągle ku ziemi, którym zabrakło odwagi do popatrzenia w górę. Jestem. No właśnie, jesteś też po to, aby pomagać ludziom oderwać głowę od ziemi, aby mieli odwagę spojrzeć w stronę nieba, by nabrać nadziei nawet w najgorszych, dramatycznych sytuacjach, by właśnie mocą Jezusa zostali wyrwani z tego wiecznego pesymizmu, że się nic nie da, że wszystko już jest przegrane. Słyszymy też często takie oto zwroty: mam nadzieję, jestem przy nadziei, z nadzieją patrzymy w przyszłość. Cóż jednak dla tych osób, które tak mówią, owa nadzieja oznacza? Czym ona jest? Czym jest dla chrześcijanina, dla ucznia Chrystusa, czym jest dla ciebie, który będzie diakonem? W katechizmie Kościoła katolickiego znajdujemy taką oto definicję nadziei. Jest cnotą teologalną, dzięki której pragniemy jako naszego szczęścia Królestwa Niebieskiego i życia wiecznego, pokładając ufność w obietnicach Chrystusa i opierając się nie na naszych siłach, ale na pomocy łaski Ducha Świętego. Krótko mówiąc, prostym językiem, nadzieja jest ufnością złożoną w Bogu, który pomaga z wiarą iść do przodu mimo trudów i cierpienia. Jest pomocą w drodze na spotkanie Boga miłości. To dzięki nadziei dążymy do szczęścia i nie zniechęcamy się upadkami, ponieważ ufamy, że miłosierdzie Boże jest większe od naszego największego grzechu. Jestem. Jestem to właśnie po to, by taką drogę pokazać przez swoje świadectwo i przez głoszenie. Głoszenie Jezusa miłosiernego, w którym jest nasze odrodzenie.
W drodze tego głoszenia możesz spotkać, tak jak słyszeliśmy dzisiaj w czytaniach, pobożne niewiasty, które będą podburzone, a takich nie brakuje, którzy będą ci dokuczać, przeciwstawiać się temu, że opowiadasz głupoty, że będą też wpływowi obywatele, którzy też ulegną właśnie manipulacji i będą cię zniechęcali do tego, byś był głosicielem Słowa Bożego, że to wszystko są bzdury. Więc z tym się zderzysz, dlatego sam będziesz potrzebował ciągle miłosierdzia Bożego, które cię będzie odbudowywało do tego, by nie stracić nadziei właśnie, że ta droga ma sens. Przeżywasz też czas diakonatu w okresie paschalnym. I to też mocno zaznaczamy dzisiaj, że zmartwychwstały Chrystus jest naszą nadzieją. On pokonał śmierć i otworzył nam bramę raju. Nadzieja dodaje siły i odwagi do podjęcia drogi właśnie do nieba. On kieruje nasz wzrok ku górze. Jak mówi psalmista, skąd nadejdzie pomoc? Pomoc, pomoc od Pana, który stworzył niebo i ziemię. Pomoc od Niego. Ona właśnie przynagla do czynienia dobra, do miłowania tych, których Bóg stawia na naszej drodze. Ona wreszcie czyni nas uczniami Chrystusa, otwartymi na dar Jego miłości. Nadzieja pomaga mierzyć wysoko i osiągać szczyty świętości. Dlaczego tak trudno nam to przychodzi? Bo może boimy się. Boimy się wytykania palcami. Boimy się bycia innymi, bycia odmiennymi od tych, którzy są obok nas. Nie pozwalamy sobie też na wielkie marzenia i plany, bo może nie wierzymy w ich spełnienie. A może w tym wszystkim nie umiemy czekać. Żyjemy w świecie, w takiej kulturze instant, fast foodów. Wszystko teraz, już, natychmiast musi być zrobione, spełnione, muszę już to dostać. Nadzieja odwrotnie. Nadzieja właśnie uczy czekania. Czekanie na spełnienie się Bożych obietnic, Bożego planu. Bo Bóg ma swoje drogi i swój czas. Spełnia nasze plany i marzenia w taki sposób, którego nie jesteśmy często w stanie przewidzieć. Dlatego potrzeba ogromnej cierpliwości i zaufania. Psalmista mówi: powierz Panu swą drogę i zaufaj Mu. On sam będzie działał. I znowu jestem. Jestem, by zaufać.
Możemy zatem powiedzieć, że aby znaki nadziei nie stały się znakami zawodu i zniechęcenia, konieczne jest, by ci, którzy podejmują wyzwanie nadziei, pozwolili Chrystusowi dotknąć się Jego miłością, by On zdobył ich serca swą miłością, budząc w nich miłość bliźniego. Kryterium inspirującym ich działanie powinno być zdanie z drugiego listu do Koryntian. Miłość Chrystusa przynagla nas. To powinno nas przynaglać. Tu powinniśmy chcieć, żeby to było tu i teraz. Świadomość, że w Nim, w Jezusie, sam Bóg ofiarował się za nas aż do śmierci, powinna skłaniać nas do tego, byśmy nie żyli już dla siebie samych, ale dla Niego, a wraz z Nim, który jest miłością dla innych. Można powiedzieć, że w związku z tym piękna droga dla Ciebie, który będziesz diakonem. Niech miłość Chrystusa przynagla Ciebie, przynagla każdego z nas na tej drodze życia, na której jesteśmy, do służby i otwierania nowych miejsc nadziei w naszym codziennym życiu. Nowe miejsca nadziei. Jakie to mogą być? To właśnie tam, gdzie jesteśmy i mamy Chrystusa i niesiemy dobrą nowinę, żyjemy Ewangelią, możemy powiedzieć, tu otwieramy nowe miejsca nadziei. Takim miejscem nadziei może być hospicjum, w którym się pojawię właśnie z Chrystusem, z Ewangelią w sercu. Może być miejscem nadziei szpital, może być miejscem nadziei rodzina, która jest już rozbita, nie daje rady budować więzi, ale właśnie jestem tam, jestem z Chrystusem, jestem z Ewangelią. Piękna misja dla każdego z nas, by otwierać jednak miejsca nadziei w naszym codziennym życiu. Dlatego, czy dzisiaj każdy z nas może powiedzieć: jestem. Siostry i bracia, posługę nowych diakonów, pomyślimy też o innych, ale dzisiaj patrzymy na Dominika. Wspierajmy modlitwą zanoszoną także przez wstawiennictwo Matki Bożej Pięknej Miłości, bo tu przy niej jesteśmy w tym miejscu. Ona jest patronką naszej diecezji, ale właśnie w sobotę, dzisiaj w tym miejscu, w katedrze, w sanktuarium Matki Bożej Pięknej Miłości módlmy się właśnie za Dominika i za innych, którzy przyjmą i przyjęli już <coughs> Święcenia diakonatu. Maryjo, mistrzyni ukrytej posługi, któraś swoim życiem normalnym, zwyczajnym i przepełnionym miłością wspierała w nadzwyczajny sposób dzieło zbawienia Bożego. Zachowaj naszego diakona Dominika sługą dobrym i wiernym, ucząc go miłości i radości w służbie Kościołowi. Amen.